Witam wszystkich serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę na temat jednego z takich bardziej, można powiedzieć, instagramowych zabiegów, a mianowicie o laserowym peelingu węglowym. I dlaczego mówię, że takich instagramowych zabiegów? Dlatego, że swojego czasu, już teraz nie, ale mniej więcej pół roku temu bardzo dużo, przynajmniej mnie wyświetlało się różnego rodzaju reklam, jak i również takich filmików szybkich, zrobionych, zmontowanych a la TikTok zabiegu właśnie laserowego peelingu węglowego, dlatego że jest to zabieg bardzo fajnie wyglądający i dosyć modny w tym momencie. Jest to zabieg, który jest dedykowany tak naprawdę wszystkim rodzajom skór. Od skór bardzo tłustych, problematycznych do skór suchych, jak i również dla kobiet, które mają skórę i mężczyzn, którzy mają skórę bardziej dojrzałą. Dlaczego? Dlatego, że ten zabieg działa na wielu różnych etapach. Od oczyszczania skóry do jakby działania, przeciwdziałania depigmentacjom i walczenia już z tymi, które mamy na skórze, jak i również jest to zabieg, który powoduje, że nasza skóra nadprodukuje kolagen i elastynę, więc jak najbardziej też może być jako taki zabieg oczyszczający dla skór dojrzałych, który też będzie działał troszeczkę anti-aging. A dodatkowo dla takich skór, które nie są do końca problematyczne, też również się sprawdzi, dlatego że każda skóra wymaga raz na jakiś czas porządnego oczyszczenia z zrogowaciałego naskórka. Możemy robić peelingi w domu enzymatyczne, chemiczne, a raz na jakiś czas warto by było sobie zrobić taki peeling węglowy. Jest to taka procedura, która ma za zadanie też tym ładnym skórom pomóc się stać jeszcze ładniejsze, czyli takie bardziej photoshopowane. Można powiedzieć, że przygotowuje też naszą skórę potem w przypadku kobiet na aplikację codzienną makijażu, ponieważ ta skóra wtedy jest oczyszczona, zmniejszona jest ilość wydzielanego sebum, jak i również jest troszeczkę, można powiedzieć, napięta i na pewno jaśniejsza. I tak naprawdę podsumowując sobie tutaj, ten zabieg działa na poprawę kolorytu, przede wszystkim to jest zabieg oczyszczający, tak? Czyli zmniejszający pory, oczyszczający, powodujący zmniejszenie wydzielania sebum, działający antybakteryjnie, jeżeli ktoś ma problemy z takim typowym trądzikiem bakteryjnym, pobudzający do odnowy skóry, zmniejszający depigmentację różnego rodzaju. Więc można powiedzieć, że naprawdę taki kompleksowy zabieg. Mniej więcej trwa on w zależności, jaką dużą partię chcemy zrobić, czy jest to sama twarz, czy jest to twarz z szyją, czy może ewentualnie dekolt. Czasami też niektórzy pacjenci, którzy mają problemy z trądzikiem na ramionach i plecach, też się decydują, więc to jest wszystko kwestia tego, jaka duża powierzchnia. Jeżeli chodzi o samą twarz, mniej więcej jest to czas godziny. Powiem teraz troszeczkę więcej o procedurze zabiegowej.
A mianowicie, pierwszym etapem, poza oczyszczeniem skóry i zdezynfekowaniem, bo to tak naprawdę robimy przy każdym zabiegu, jest nałożenie koloidalnego roztworu węgla. Udało się powiedzieć koloidalny, bo jest to dla mnie ciężkie słowo. Jest to bardzo ważny krok, aby ten roztwór był należycie i dokładnie rozprowadzony na całej twarzy. On musi pokrywać cały obszar zabiegowy i bardzo dobrze jest, żeby go delikatnie wklepać i pozostawić na mniej więcej 5 do 10 minut, nie no 10 nie, ale zazwyczaj pozostawiamy go na około 5, żeby on się sam troszeczkę wchłonął. I pierwszym etapem dalej jest, ja mówię to na to kolokwialnie, wstrzelić węgiel głębiej w naszą skórę. Ponieważ tak jak prawdopodobnie już większość z Was wie, węgiel ma bardzo duże właściwości absorpcyjne i on właśnie ma za zadanie związać się z tymi zanieczyszczeniami w naszych porach, dzięki czemu potem w kolejnym etapie będziemy mogli tą skórę oczyścić. I to jest bardzo ważne, żeby ten pierwszy etap był doprowadzony do końca. Żeby oprócz tego, że ten roztwór węgla jest rozprowadzony i wklepany manualnie w Waszą skórę, żeby był też wprowadzony za pomocą wiązki lasera. On wtedy się robi taki matowy. Normalnie jak się go wklepuje, cały czas ta powłoka jest dosyć taka błyszcząca, w momencie wprowadzenia on jest matowy, czyli on widać tak naprawdę, gdzie węgiel był wprowadzony za pomocą lasera, a gdzie tylko i wyłącznie manualnie. I bardzo ważne jest, żeby właśnie ten krok nie był pominięty, bo nie każdym laserem tak naprawdę ten zabieg można przeprowadzić. Jeżeli idziecie do osoby, która wykonuje ten zabieg, pomijając tą część wstrzeliwania, kolokwialnie mówiąc oczywiście, tego koloidu w skórę i od razu on jest odstrzeliwany, no to tak naprawdę ten zabieg nie będzie aż tak efektowny, więc o tym trzeba pamiętać. I to jest pierwszy etap. Jeżeli już mamy pierwszy etap zakończony, czyli ten koloidalny roztwór węgla jest wprowadzony, połączył się on z naszymi zanieczyszczeniami w naszej skórze, teraz mamy drugi etap, czyli odstrzeliwywanie, który jest wykonywany na innej procedurze, oczywiście ten sam laser, inna procedura i troszeczkę inne parametry. I teraz polega to na tym, że jest to impuls o bardzo dużej energii i węgiel, który jest już jakby połączony z tymi naszymi zanieczyszczeniami, absorbuje to światło lasera. To jest bardzo ważne i dochodzi do takiej mini eksplozji, dzięki czemu to bardzo fajnie będzie widać tutaj na filmie, w momencie, kiedy przejeżdża się głowicą lasera po tym obszarze, momentalnie ten węgiel jakby odskakuje Wyparowywuje ze skóry i mamy właśnie bardzo ładną, już fajnie oczyszczoną skórę. Ważne jest, żeby zrobić to bardzo dokładnie. My też po tym jakby drugim etapie mamy taki swój trzeci etap, czyli dodatkowo jeszcze robimy taki delikatny pikotoning, ponieważ my wykonujemy akurat ten zabieg na laserze pikosekundowym, czyli jest to laser, który ma bardzo, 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 bardzo krótki impuls. Dzięki czemu ogranicza to efekty cieplne w skórze, przez to bardzo, jakby bardzo często, może nie bardzo, są takie procedury, do których rzeczywiście się znieczula, ale w 90% raczej do tego lasera nie trzeba znieczulać. Jeżeli ktoś rzeczywiście bardziej, mi się wydaje, się boi całej procedury laserowej i że jest to wykonywane za pomocą lasera, a nie, że rzeczywiście go to boli. No ale to już jest druga kwestia, komfort pacjenta jest najważniejszy. A więc tak jak powiedziałam, tutaj w momencie właśnie tej mini eksplozji powoduje to odparowywanie węgla razem z tymi zanieczyszczeniami w naszej skórze. Dzięki temu możemy widzieć ten efekt praktycznie od razu. Jest to bardzo fajny zabieg, jeżeli jest on dobrze wykonany. Potem następnie jest wykonywany delikatny taki pikotoning, żeby dodatkowo jeszcze zmniejszyć przebarwienia, ponieważ laserpico działa bardzo dobrze na przebarwienia, jak i również pobudzić odnowę naszej skóry, czyli troszeczkę pobudzić fibroblasty do produkcji kolagenu i elastyny w naszej skórze. Cały czas Wam tutaj też będę wrzucała przebitki, jak to mniej więcej wygląda. Czy ten zabieg można wykonać raz? Oczywiście każdy zabieg można wykonać raz, bo to będzie takie częste pytanie. Powiedziałam już, że mniej więcej trwa on godzinę. Fajnie by było robić go co jakiś czas, bo wiadomo, no tak jak oczyszczanie robimy co jakiś czas, więc wiadomo, że tą skórę też trzeba co jakiś czas oczyścić, pobudzić. Jest to taki fajny zabieg, mi się wydaje, kompleksowy. Jeżeli ktoś ma cerę delikatnie problematyczną, a dodatkowo jeszcze już wchodzi ten okres taki, gdzie zaczyna się trochę ta walka ze zmarszczkami, z przebarwieniami, to jest to fajny zabieg, dlatego że można jednym zabiegiem praktycznie zadziałać kompleksowo. Może też przy odpowiedniej pielęgnacji dodatkowo wzmocnić efekt. Więc dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie kciuka w górę i zapraszam Was już na następny filmik, który pojawi się za tydzień. Dziękuję bardzo.